Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z ARK Survival Ascended. Dziś zajmiemy się budową ogródka i mam tutaj coś dziwnego, bo jest to Mountain Dew o smaku cytryny i maliny. Nigdy czegoś takiego nie próbowałem, pierwszy raz znalazłem to właśnie dzisiaj w Dino, więc spróbuję i zobaczmy, jak to smakuje. Bo tak mówię, nigdy tego nie próbowałem, ciekawi mnie, jak to będzie smakować, czy w ogóle będzie to przypominać smakiem Mountain Dew i czy w ogóle ma tak dużo cukru jak zwykły Mountain Dew, więc uwaga, trzy, dwa, jeden, testujemy. Dziwnie smakuje. Ani trochę jak Mountain Dew. Ale dobre. Słodkie strasznie, więc pewnie ma dużo cukru. Niestety, no ale Mountain Dew uwielbiam i ma dużo cukru, więc go w ogóle nie piję. Bo to jest z tego typu napojów gazowanych chyba najgorszy, jeśli chodzi o ilość cukru. Jeśli się mylę, to dajcie znać w komentarzach, czy znacie jakieś, które mają jeszcze więcej tego cukru. No ja bym chciał Mountain Dew bez cukru i byłbym zadowolony, niestety. W Polsce nie jest dostępne, wiem, że przez jakiś czas gdzieś tam było. Nie wiem, czy w Polsce, ale wiem, że było, ale niestety aktualnie nie ma. I tak jak mówiłem, będziemy się zajmować budową ogrodu, więc y, mamy tutaj Narcoberry Seedsy, mamy Mejoberry Seedsy. To dobrze. Ty skończ mi tu tańcować i pajacować i tak dalej. Tylko idziemy i zbieramy chwasty. Zbieramy chwasty w celu nazbierania nam odpowiedniej ilości potrzebnych nam nasion. Nasion potrzebujemy dość dużo, więc yy, zbieramy roślinki. No i potrzebujemy z każdego typu po jednym. Więc mamy Citronal Seed, Raw Carrot Seed. Tych roślin było cztery. Savoroot. Jeszcze nie ma Long Grassa. Dobra, jeszcze to i to. To wywalamy. Jeszcze tylko Long Grass. Więc jeszcze tylko jeden rodzaj nasionek i wszystko mamy gotowe. Jest Savoroot z powrotem. Chyba jest, czy nie? Raw Carrot. Dobra, no to wywalamy. Jeszcze raz wszystko wywalamy. Jeszcze raz próbujemy zbierać. Dziwne, że nie dropnęło nam Plant X, nasiona Plant Xa. Dlatego, że zawsze w tej okolicy dropiły z tych roślin, ale teraz chyba trzeba iść na bagna po te plantexowe nasiona, tak mi się wydaje. I mamy Long Grass Seeds. Ok, dobra, wszystkiego już mamy, ale dużo. Uu, uu. Więc zostawię te niebieskie jagódki, bo one mi się podobają. I wracamy. Naszym celem dzisiaj również będzie osiodłanie naszego Argentavisa, jeśli się uda. Bardzo fajnie byłoby dobić odpowiedni poziom, ale nie wiem, czy damy radę. Więc wracamy do naszego domku, damy levele Trajkowi, wstawimy narkotyki, niech się kraftują. W sumie zostawimy te nasionka u niego w ekwipunku jeszcze i, i poczekamy.
Nie, nie poczekamy. I pozbieramy to, co trzeba zbierać, czyli kamienie, bo potrzebujemy kamieni, więc będziemy się bawić w, maka, w makepakę. Dobra, wy wszyscy za trajkiem. Trajk, dwa levele, niech ma ten tysiąc życia, ale zaczął bujać, o kurde. Dobra. Tutaj to nam starczy na ponad sto narkotyków, czyli braknie mięska. Wsadzamy to i to. Do naszego trajkusia możemy wsadzić wszystkie nasionka. I teraz miejsce na tą farmę. Miejsce na farmę wybrałem sobie tu, ale ono będzie zbyt małe, więc tą farmę zbudujemy sobie tutaj z tej strony. Myślę, że będzie lepsze to miejsce niż, niż tamto, więc tak też zrobimy. Tylko potrzebujemy mieć w cholerę kamienia. Kamienia nie mamy wcale, więc mój kochany pteranodonie, pomożesz mi się przedostawać szybciej między tymi, między wyspą a, a wodą. Więc sobie tutaj podlecimy i nazbieramy kamieni. Masz level, nie wiem do czego ci dać nawet. Masz do damage'u. Już nawet nie wiem, w co go levelować. Hm, głupi jeleń. I to nie biały jeleń. O nie, nie mogę tak mówić, bo później nie dostanę nigdy już reklamy mydła. Nie no, żartuję. <laughs> I tak bym nie dostał. Strasznie mnie boli głowa, nie wiem dlaczego, więc wybaczcie mi, jeśli dzisiaj odcinek będzie e, troszeczkę bez życia, ale boli mnie głowa i ostatnio boli mnie ta głowa codziennie, boli mnie strasznie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale no pewnie stresem i tym, że e, odstawiłem leki, bo stwierdziłem, że nie chcę się faszerować tym gównem i, i po prostu wiecie, no to będzie zdrowsze dla mojego organizmu. Natomiast niekoniecznie dla mojej psychiki, ale, ale niestety no trzeba, trzeba, trzeba walczyć i uważam, że, że nie należy się poddawać i, i trzeba mimo wszystko. No bo jednak już na lekach byłem bardzo długo i, i nie ma sensu tego ciągnąć w nieskończoność, bo, bo tylko narządy wewnętrzne na tym cierpią i, i, i po prostu bez sensu obciążać sobie organizm niepotrzebnie eee, jakimś syfem. Dobra, tutaj mam jakiś ładny kamyczek i jest bezpiecznie, więc zbieramy. Ostatnio przestałem całkowicie montować odcinki. Kilka odcinków nie zmontowałem w ogóle. A ostatnie dwa, trzy odcinki myślę, że nie było żadnego montażu. Jedynie co to tam przyspieszyłem, tylko kawałek i to wszystko. Więc tutaj musicie mi wybaczyć. E, przykro mi z tego powodu, ale mm, no brak czasu niestety, brak czasu. Mm, egzamin z polskiego, tak jak mówiłem, to już chyba w jednym z poprzednich odcinków, albo to na Red Deadzie mówiłem. E, no tak czy inaczej miałem co robić w ostatnim czasie i też dużo mnie nie ma w domu, więc e, no nie mam kiedy nagrywać tych filmów, nie mam kiedy nagrywać, nie mam kiedy robić streamów, więc u mnie jest z tym wszystkim bardzo ciężko. Mm, dobra, mamy już dwieście, a potrzebujemy sześćset co najmniej. Dobra.
O, dużo roboty. To jeszcze tak ze cztery razy będziemy musieli się przelecieć. No, teraz w sumie koło setki może dźwigać nawet. Zjedzmy sobie troszkę mięska. Teraz, no jak na terasa to ma dużo wagi. Dobra, ustawiamy się tutaj. Trzeba być bardzo czujnym, bo tu jest niebezpiecznie. W każdej chwili można coś zeżreć. Dobra, zbieramy sobie kamyczki. No jak mówiłem, mam nadzieję, że uda nam się już osiodłać naszego Argentavisa, bo chciałbym zacząć polować na te wszystkie alfy i zacząć go porządnie expić. A być może jak znajdziemy jakąś lepszą kuszę, to uda się oswoić lepszego Argentavisa, jeszcze bardziej wykokszonego niż ten. Chociaż ten nie jest jakiś turbo potężny, ale chyba to jest najlepszy Argentavis, jakiego osobiście miałem, chociaż moi znajomi mieli chyba lepsze Argentavisy. No tak czy inaczej, jak mówię, z moich Argentavisów ten chyba będzie najlepszy. Roll Rat Saddle? A, dobra, no. Tak. Musimy dać tylko tak. Już tego nie mamy, nie? Nie, nie mamy tego. Ciągle się zastanawiam, czy chcę... Hmm, czy chcę przechodzić wszystkie mapy od zera w Arku, czy po prostu jak skończymy tą mapę na sto procent, bo to, tą jedną konkretną chcę robić na sto procent, pozostałe raczej nie. E, no tak, jak zrobimy tą mapę na sto procent, to czy, czy przenosimy się na inną mapę z naszą postacią, z naszymi zwierzętami i wszystkim, czy może jednak ten jest taki na dobicie. Czy może jednak zaczynamy wszystko od nowa, bo, bo nie wiem, jakby to rozwiązać. O, Terror Bird. Nawet dwa. Niedobrze. Ale w razie czego moje miśki je załatwią. Bez najmniejszego problemu. No i łupiemy sobie te skałki. Napiję się. Najgorzej, bo się nie wysmarkałem przed odcinkiem i teraz mam zatkany nos. Więc trochę lipa. I tak sobie myślałem, co można byłoby ponagrywać w niedalekiej przyszłości. No i doszedłem do wniosku, że teraz jak mamy przerwę z... Z, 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 z... No z czym my mamy przerwę? No teraz jak my mamy przerwę z... Eee, South Park. Jak mamy przerwę z South Parkiem, no to niestety, ale nie mamy żadnej krótkiej serii, bo mamy naszego Red Deada, który serią będzie bardzo długą, nawet do stu odcinków może dojść, chociaż wątpię. W najgorszym wypadku będzie koło setki. E, mamy Arka, który tą setkę pewnie przekroczy.
Więc nie jest zbyt dobrze. No i mamy Dying Lighta, który pewnie się skończy koło czterdziestki główna fabuła i koło osiemdziesiątki The Following skończymy, bo z Xanaxem się umówiliśmy, że robimy wszystko na sto procent. Mm, tak, żeby podejść do tej gry po raz ostatni, pożegnać się z nią w ogóle, więc, więc no przynajmniej to ja, żeby się tak pożegnać po raz ostatni, bo ile razy można przechodzić tą samą grę. I zazwyczaj tak właśnie na speedrunie olewając wszystko. E, czemu mi rośnie torpor na tarasie? Wytyfy. Dziwne. Dobra, zobaczmy, ile tego mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pół. Dobra, pięć i pół. Czyli potrzebujemy jeszcze, jeszcze trochę. Już niedużo. To jest niesamowity detal w tej grze. Bardzo mi się to podoba, że możemy chlapać wodę. Chlapać wodę? Możemy chlapać wodą? No, może możemy chlapać wodą chyba. Tymi skrzydłami. To jest moim zdaniem bardzo fajna rzecz. O nie, kompi. Głupie gnoje. Nie cierpię was. Wynoś się stąd. Wynoś się, bo mi będziesz gryzł, gnoju. Dobra, tyle wystarczy. Zostawcie mnie, chamy. Olewam was. Bardzo mnie niepokoi to, jak słabo w ogóle idzie ta seria z Red Deada. To jest kiepski wynik. To bardzo kiepski. Nie podoba mi się to. Więc fajnie by było, gdybyście udostępniali moje filmy tak troszeczkę, bo mamy straszną lipę z wyświetleniami. I tam był film, który miał przez pierwsze dwa dni zero wyświetleń. To jest tragedia. Teraz ma dwa. Bardzo źle się dzieje. Potrzebujemy jeszcze dużo wooda i dużo tecza. Mm, okej. Mamy tu coś, co można by było rozłożyć. Fundamenty mamy drewniane. Nie wiem, czy chcę to rozkładać. Mogą mi się jeszcze przydać. Ścian będziemy potrzebowali od zasrania, bo planuję sobie to otoczyć w przyszłości płotem. Więc ścian nawet nie ruszam, no ale drewienko musimy mieć. Nie wiem, czy właśnie z tych, z tych, tych, z tych fundamentów, czy może nie. Na pewno albo będziemy musieli rozbudować nasz dom, albo dobudować więcej budynków w naszej okolicy, bo nie ma tutaj kompletnie miejsca na niektóre rzeczy. Czyli na przykład na miejsce, które byłoby wylęgarnią naszych zwierząt i inne takie tam bzdurki. Więc no niestety, ale mamy lipę pod tym kątem.
Bo no, no nie wiem, czy będę musiał dobudowywać nowe miejsca, czy, czy rozbudowywać to jedno nasze miejsce. A ścian jeszcze będziemy potrzebowali tak czy inaczej na nasz domek. trzysta tecza. No, jakoś to tam leci. Dobra. Teraz ku, chodź tutaj i mnie odwieź z powrotem. O, niedźwiedź przychodzi. Niedobrze. Raczej Davisa ustawiam na pasywny, bo on tutaj widzimy, że latał przed chwilą. Eee, behavior passive. Tak. Masz się nie ruszać, jak coś się stanie. I teraz tak, stąd bierzemy wszystko. No i robimy tyle pól uprawnych, ile się da. Dużych pól uprawnych. To jest large crop plot. No i robimy. Starczyło na dwa. O kurde. Ale expa dużo. Bardzo. I drewna brakuje. No dobra. To bierzemy to. I co by tu sobie zrobić? Jeszcze chyba jeden level potrzebuję, tak? Mm, tak. Jeszcze jeden level potrzebuję. No i dobrze. Fajnie. Teraz tak, szósteczka, pole uprawne. O, to jest ta ziemia trochę nierówna. Ale to nic. Spróbujemy sobie to zrobić jakoś tak w miarę fajnie. Dobra. E, nie. Wiecie co, to te, te pola uprawne to chyba jednak na fundamentach zrobię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na fundamencie. E, to zajmuje cały fundament, więc, więc te drewniane fundamenty musimy wykorzystać. I ułożymy to sobie. Ten chciałem podnieść. Jeden i jeden. Dobra, to musimy zrobić coś takiego. Ok, czyli wszystkie sześć nawet musimy wykorzystać. No dobra. Chyba nie ma tak źle. Przynajmniej na coś to pójdzie. O kurde, ale się przestraszyłem, że to mój niedźwiedź. Ale dobra, udało nam się. No spokojnie. Mały gówniak tam ucieka. Który masz poziom? Eee. Jakbyś miał sto czterdzieści, to bym cię wziął. Widzicie, jak wybrzydzam? Hmm. Podnieś jeszcze to. I teraz tak.
A z czym ty masz tutaj problem, żeby płotek mi zrobić? Co? No niedobrze. Jak mi się tu nie chce płotek wybudować. Bardzo źle. No ale widzę, że to zajmuje chyba idealnie cały fundament, nie? Tak. Dosłownie perfekcyjnie calutki fundament zajmuje, więc nie wiem, co z tym zrobić. A, trudna sprawa. Czy może gdzieś indziej to dać? Nie wiem, na razie nie. Na razie to podnieśmy najwyżej. Zbudujemy trochę w innym miejscu. Ale zobaczcie, że ten fundament zlikwidował rośliny, a pole uprawne ich nie likwiduje. I to jest bardzo kiepska sytuacja. Ale chyba tak właśnie trzeba zrobić. To robimy odtąd. Nie, ale to trzeba poprawić, bo to wygląda ohydnie. Dobra. No jak musi tak być. Powiedzmy, że nasza postać niezbyt dba o estetykę ogródka. Można tak powiedzieć. A to sobie odłożę na górę. A później będzie trzeba zrobić porządki z tymi dinozaurami, żeby tak nie stały wszystkie na środku, tylko to trzeba będzie jakoś ładnie pochować. Na przykład, nie wiem, tam pod tą jaskinią, taką w miarę. Nie no, jaskinia to to nie jest, ale pod tym zagłębieniem, czy co to tam może być. Tu niech się zbiera woda, a ja idę zbierać drewno. Niestety. No bo ja nie, ogólnie tych pól uprawnych, jakby ktoś nie wiedział, podlewać nie trzeba. One się będą uzupełniać same w momencie, gdy będzie padał deszcz i tych największych, no, w tych największych zwykle jest tak, że drewna, drewna, kurde, co ja pieprzę. Patrzę się na drewno i mówię drewno. W tych największych zwykle jest tak, że wody nam nie brakuje, więc nie powinno być z tym najmniejszego problemu. No i co? I tniemy to drewienko, nie? O, jaki ociężały, o, jaki pełny. W ogóle wam się pochwalę, że zakładałem dzisiaj hodowlę skoczogonków i jakby ktoś chciał w przyszłości kupić skoczogonki, no to, no to zapraszam do mnie, bo jak mi się uda, żeby one się w miarę dobrze rozmnażały, no to założę więcej tych hodowli i będę po prostu je sprzedawał. Myślę, że spoko pomysł, żeby sobie dorobić jakieś tam drobniaki. Hmm, ogólnie to planuję zrobić tak, że wszystko to, co zarobię z hodowli, będę inwestował w hodowlę i, i zobaczymy, jak to się rozwinie. No na pewno trzeba będzie uzbierać na, na pierwszy regał i to będzie wyzwanie. No tak później to już będzie na luzie szło. Wszysteczka, uuu.
Jest zbyt krzywo. Mogę jedno na drugim postawić. No nie, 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 nie bardzo. A, może być. Będzie widać, że to ja... O, u, u. To jakaś ostra krzywizna poszła. Nie, nie wolno. Musi być równiutko w miarę. Lepiej? Chyba lepiej. Zapiszmy sobie grę na wszelki wypadek, jakby miało skraszować. Bo jak już pewnie wiecie, ta gra crashować trochę lubi. I tak nie jest tak źle, jak było na premierę, bo na premierę to była tragedia z crashami i niektórym ta gra w ogóle nie działała. Ja byłem z taki, jedną z takich osób, którym crashowało jedno ustawienie, nie pamiętam jak ono się nazywało, ale było jakieś tam ustawienie właśnie, które było przyczyną crashów, przynajmniej u mnie i u niektórych osób. O nie, misiek. My z miśkiem tutaj nie zadzieramy, więc zbieramy obok. siedemdziesiąt osiem, to jeszcze troszkę. Jeszcze z dziewięćdziesiąt. Tak mniej więcej. Wystarczy chyba. Zaraz zobaczymy, czy nam wystarczy. No ale chyba wystarczy, bo ja tam miałem też chyba z siedemdziesiąt. Nie, nie wiem, nie pamiętam już ile miałem. Ale coś koło tego, tego tak mi się wydaje. siedemdziesiąt cztery, dokładnie. Czyli na trzy, na dwa. Czego nie mamy? Kamienia. Okej. Co jest, źle policzyłem? Nie. Nie, dobrze nam, starczyło nam. Ja nie wiem. Mózg mi umarł na chwilę. O. Jest. Okropny ogródek. Bo okropny, <laughs> ale można powiedzieć, że, że no wygląda to tak, jakby ktoś sobie zrobił na działce. I o, ten, ten jeden jest taki krzywy. I nachodzi mi na, na ten. Dobra, już chyba mniej. Troszeczkę. Dobra, pozbierajmy gówno. Jest teraz bardzo ważne, żeby gówno zbierać. No ja go nie widzę. Zbieramy z niedźwiadka. Zbieramy z pteraska. Zbieramy z Argentavisa. Jest Argentavisa. Dobrze, że mamy tych średnich trochę. Możemy też zrobić kompostownik, by się przydał. No i z tego kompostownika byśmy mogli em, korzystać tylko dla naszej postaci, bo e, ludzkie odchody dają tylko tysiąc w tej grze, jeśli chodzi o nawóz, a najmniejsze zwierzęta już, tysiąc, już trzy tysiące pięćset, więc nie ma sensu ich przerabiać. Lepiej przerabiać tylko te ludzkie, a później będziemy mieli żuka. I ten żuk będzie przerabiał to za nas. Eee, compost bin. Drewno. To, to, to. Dobra. Compost bin się robi.
Dziękuję bardzo. Szósteczka. I co? I tak tutaj? Niech se stoi tak na skraju. Jak generator. Żeby nie przeszkadzało. Nie jestem jeszcze gotowy, by się wypróżnić. Dobra. Tutaj dajemy cały stak tecza. I potrzebujemy pięćdziesiąt tecza i trzy kupy, żeby e, przetworzyło się to na nawóz. No taki dobry nawóz, on dużo daje. Nie pamiętam ile, ale dużo. Chyba pięćdziesiąt koła. A ten z żuka jeszcze więcej. Jakbym miał obstawiać, to tak jest. Ale ręki sobie uciąć nie dam. Deszcz nie pada. Więc możemy sobie postawić jakieś miejsce do zbierania wody. Water, water tank. Cementing paste pięć i trzydzieści kamyczków. Dobra, to pięć, cztery kamyczki potrzebuję. Będzie tu cztery kamyczki, czy nie? No tu po czymś przybiegłem, jakby się to dało zniszczyć. Dobra, strać to. Tu jest taki kamyczek, który chyba się da zniszczyć. Nie, jednak nie. O! Dobra, mamy. Mamy nasze kamyczki, teraz trzeba iść po cement. Jak skończę nagrywać, będę musiał sobie wziąć jakąś tabletkę na ból głowy. Bo zaraz nie wytrzymam. I się zdechnę na odcinku normalnie. Mm, dobra, bierzemy to. I mamy to. Teraz szósteczka. No i stawiamy to sobie. Można pod wodą? Można pod wodą. Nie wiem, czy chcę to stawiać pod wodą. Chyba o, tak postawmy zaraz obok. Not fertilized, not seeded, not irrigated. A tutaj nie ma wody. Dobra, zróbmy bukłak. Water skin. Mm. Super nawóz, on jest fajny bardzo, bo on nam odnawia wszystkie rzeczy, które można zbierać. To jest bardzo fajna rzecz. Zróbmy nawet trzy bukłaki. One się nam bardzo przydadzą do ogniska, żeby sobie gotować jakieś farbki i takie tam bzdurki. Dobra, to się robi. Gierkę zapisujemy. Już niedługo będziemy mieli nasze siodełko na Argentavisa. Już chyba nie w tym odcinku, ale być może się uda w następnym. Więc fajnie by było.
A, dobra. Boże. Nie. Napełniamy... A nie. Dobra, jest woda. Tutaj też się zbiera woda. Okej, okej, luz, dobra. To super. A teraz tak. Mm, krajku. Daj mi tak. Cytrynka, kukurydza, ziemniaczek, marchewka, narcoberry i mejoberry. Jak się wahałem, czy tu zrobić narko czy mejo, ale niech będzie tak. Teraz tak. Tu odchody, tu odchody, tu odchody, tu odchody. Moje gówienko idzie dotąd. Potrzebujemy jeszcze dwóch kup. Dawać moje zwierzątka. Wierzę w wasze umiejętności wydobywania um, strawionych resztek z waszych odbytów, że tak powiem, X D. Nie, to miało być śmieszne, ale chyba nie było. <laughs> Dobra. Not fertilized, not fertilized. Ok, tu już jest. Fertilized. Um, w ogóle jak później będziemy mieli tego żuka, to będziemy mu dawali wszystkie odchody, dlatego że on będzie w zależności od wielkości odchodów robił tyle nawozu i będzie jeszcze robił z tego olej, więc, więc to jest super sprawa. Dobra, no i mamy już wszystko wyrasta, tak? Wszystko wszyściuteńko. Super sprawa. Dobra, i oto jest nasz ogródek. A teraz będę musiał poczekać, aż to trochę urośnie, żeby zrobić miniaturkę. Najgorzej. Albo zrobić miniaturkę, jak to jest takie małe i tego w ogóle nie widać. To jest druga opcja. No niestety. Dobra. Ale tak czy inaczej cel naszego odcinka został wykonany. Mieliśmy zrobić farmę i farmę zrobiliśmy. Więc ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Nie mam już metalu. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za uwagę, a to już mówiłem. <laughs> Do zobaczenia. No i cześć.